Cele. Zapisuj je, przepisuj je. Cele. Zapisuj i przepisuj. Wyznaczanie celów. Zapisuj i przepisuj swoje cele co rano, jako zasada. Zapisz je w czasie teraźniejszym. Nie, że chcę, że będę, ale że jestem, mam, umiem. Cel niech będzie pozytywny, a nie zaprzeczający. Zatem zamiast przestanę robić to i to, rzucę palenie, rzucę taki a taki nawyk, nie będę robił tego i tego, piszę, robię to i to, nie palę, nie jestem osobą, która jest taka a taka. Jestem osobą, która jest taka a taka. Nie pisz schudnę tyle i tyle, a napisz ważę tyle i tyle. Już w czasie teraźniejszym. Nie pisz nie będę robił A B C, ale robię C, D, E. I co bardzo ważne, pisz w pierwszej osobie. Jestem, robię, umiem, ważę, wiem. Pisz w czasie teraźniejszym i zapisz co najmniej dziesięć takich celów na za dwanaście miesięcy. Codziennie przepisuj swoje cele rano. Patrz na nie, czytaj, gdy piszesz. A po miesiącu, no może już po dwudziestu jeden dniach to zadziała i zaczniesz być tą osobą, o której piszesz. Wszystko zaczyna się w głowie, a kończy w działaniu. Pozdrawiam, do dzieła.